Dzień dobry, witam wszystkich. I troszkę pojeździmy. <laughs> Sprzed pięćdziesięciu lat. Odnawiał kolejne motocykle, bo u mnie się jeździ. Oldschoolowa szkoła z joystickiem. Frajdy co nie miał. Łzy, łzy po plecach mi płyną. <laughs> Dzień dobry, witam wszystkich. Kogo witam, kogo goszczę. Słuchajcie, dzisiaj taka mała roszada, parę, parę obrazków, zdjęć historycznych. Ustawiamy komarka i troszkę pojeździmy. <laughs> Pan, pan to.
O, paliwko. Paliwko. Paliwko, paliwko. Kup se paliwo. Rezerwa może, co? No, rezerwa. <laughs> Trójeczka! <laughs> Frajdy co niemiarę. Jaki tam Triumph, K T M, Husqvarna, B M W. <laughs> Nudy, nudy, nudy. Na tamtych to się łatwo jeździ.
Ah, łzy, łzy po plecach mi płyną normalnie, łzy mi płyną po plecach. No, ale tak to jest z tym smakiem <laughs> dwutaktu <laughs> sprzed pięćdziesięciu lat. A, dobra, co? Nie możecie się doczekać live'a? Ja się trochę wstydzę tych live'ów, <laughs> w sensie nie jestem przyzwyczajony do swojej zakazanej mordy, ale no może będzie fajnie, nie? Może rozhulamy ten kanał jakoś, żeby to funkcjonowało, żebym odnawiał kolejne motocykle, bo jest ich tutaj już niezła kupka. I przede wszystkim cieszył się z tej odnowy, nie? No bo to jest sama przyjemność. Zaraz się bierzemy za Kobuza, e, spróbujemy go znaleźć tą iskrę, bo to już jest wszystko podłączone, tylko jeszcze tak na tip-top, tu lewo, prawo, generalnie tam pewnie kabelki pomieszane. No i to będzie przyjemność z odnawiania tych motocykli. Oczywiście nie na cukierki, bo tego nie lubię, ale jak spojrzymy na B trzy, to taki trochę cukierek, chociaż chyba nie do końca. No i, no i będziemy to odnawiać, nie? No bo sama przyjemność, że jest taki ktoś jak ja i pewnie nie tylko ktoś taki jak ja, który wziął się do, do muzealnych eksponatów i zaczął je po prostu zachowywać w postaci muzealnej, ale do jazdy. Wiecie, można napchać, nakupować i one będą stały i gniły. A tu u mnie, u mnie się jeździ. U mnie się jeździ. No. Dobra, to odstawiamy go. Wyregulowałem trochę gaśnik, choć jeszcze ten gaz się blokuje, muszę tam zajrzeć, ale to już pierdoła. Yy, przygotuję jawkę, znaczy w sumie nie ma co przygotowywać. Ona w ogóle jest po remoncie silnika, nie, nie jest dotarta, więc tak będziemy delikatnie się z nią obchodzić na live'ie. Yy, ale yy, tak, przygotuję ją, żeby ona tu już sobie blisko stała i bierzemy się za Kobuza. Także dziękuję bardzo dzisiaj. Króciutko, ale przyjemnie, jak to u Danielka <laughs> w garażu. <laughs> Trzymajcie się. Hej, oldschoolowa szkoła z joystickiem wjeżdża na live'a w sobotę o dziewiętnastej. Do zobaczenia. Hej! <laughs> Oh, Dobra, dobra, wejrzyj się chłopie do pracy.